Wysiadasz na lotnisku na północ od miasta Chania i myślisz, trzeba stąd jechać, bo przy lotnisku to co może być ciekawego? <laughs> O, wierz mi, może, może. Półwysep Akrotiri to kopalnia atrakcji. Uwaga, za chwilę część pierwsza, co zobaczyć na półwyspie Akrotiri. Klasztor Agia Triada, czyli Świętej Trójcy. Klasztor z XVII wieku założony przez dwóch braci ze znaczącej kreteńsko-weneckiej rodziny Zagaroli. Jest niedaleko lotniska, doprowadziła nas do niego wąska, a jednak majestatyczna droga. Naprawdę wcale te dwa określenia się nie wykluczają. Mam złamaną nogę, więc jestem o kulach i pan wpuścił mnie bez biletu. Powiedział, żebym wchodziła. Ale uwaga, akurat przede mną była pani w krótkich spodenkach. Dostała chustę pareo, żeby zasłonić nogi, także trzeba pamiętać o tym, żeby ubrać się stosownie. Zresztą nie tylko tutaj, wszędzie, we wszystkich klasztorach. Kiedy mijasz bramę, masz wrażenie, że wkraczasz w inny zamknięty świat. Spokój do pozazdroszczenia, czy też może święty spokój, bo bogactwo w środku, ale nie w naszym ludzkim znaczeniu ozdób kapiących złotem, tylko bogactwo natury, boskiej natury. Boskie kwiaty, boskie drzewa pomarańczowe, boskie palmy, boskie krzewy mięty. Po prostu bosko. Roślinność jest w pełnej harmonii z budynkami i widać, że jest jej tu dobrze. Podobnie jak kotom i ptakom. Koty wylegują się na murkach, niosą się po podwórzu śpiewy ptaków.
A poza tym kościół, cele mnichów, małe muzeum z kolekcją ikon i ksiąg i przedmiotów sakralnych i mała mroczna sala, w której przechowywane są czaszki kości mnichów. Piękna architektura, bujna przyroda, uduchowiona cisza. Oto Agia Triada. Wokół klasztoru rozsiane są gaje oliwne i winnice. Mnisi zajmują się produkcją oliwy i wina. Ich produkty są najwyższej jakości, a produkcja jest ekologiczna, bez użycia środków chemicznych. Na miejscu można kupić dzieła ich pracy. Wejście do sklepiku z produktami jest od zewnątrz, po lewej stronie od schodów. Z klasztoru Agia Triada jedziesz 5 km samotną wśród skał drogą i docierasz do klasztoru Gouverneto. Klasztor Gouverneto. Klasztor z XVI wieku. Tutaj zaczyna się przygoda. Nie tylko dla pasjonata historii, bo powiedzmy sobie szczerze, XVI wiek, <laughs> ale dla każdego, bo to pierwszy punkt z kilku kolejnych atrakcji. Tu jest zejście do wąwozu, który jest ciekawy przyrodniczo, krajobrazowo, a także architektonicznie ze względu na ruiny, no i znowu historycznie. W wąwozie jest jaskinia Niedźwiedzia, poniżej ruiny klasztoru Katholiko, a na końcu zejście do zatoki. Ale oto pierwszy punkt wycieczki Gouverneto, który przypomina wenecką fortecę.
Niektóre źródła twierdzą, że założyli go mnisi z Katholiko, ponieważ Katholiko, ten klasztor, który jest niżej w wąwozie, wciąż padał ofiarą napaści piratów. Mnisi więc przenieśli się tu na górę. Ale są też głosy, że gdyby tak było, klasztor na górze byłby pod wezwaniem Jana Pustelnika. Podobnie jak ten na dole. Przecież mnisi nie poważyliby się okazać takiego braku szacunku dla swojego patrona. Tymczasem ten kościół jest pod wezwaniem Maryi Dziewicy. Okrążają cię mury z kościołem na środku. Na fasadzie kościoła straszą stwory. Czyżby go broniły? Nie ma żartów. W kościele są jedne z najstarszych fresków na Krecie. Są tu też kaplice Jana Pustelnika i 10 męczenników. Klasztor nie otwiera szeroko ramion. W środy i piątki jest zamknięty, a w inne dni otwarty tylko rano do 12 i po południu po 17. Oczywiście odpowiedni strój. Poza tym w ramach murów jest zakaz palenia i fotografowania. Jeszcze jedno, to dotyczy wszystkich miejsc kultu religijnego. Prosi się, aby nie robić zdjęć mnichom. Mnisi wyznają pacyfizm fotograficzny. Strzelanie z fotek to nie z nimi. Gdy mijamy klasztor, trafiamy na bramkę. Trzeba ją przejść i zaczyna się zejście do wąwozu. Ja mam złamaną nogę, więc pocałuję klamkę. Ale wy idziecie dalej. Idziemy do wąwozu. Wkrótce docieramy do jaskini Niedźwiedziej. Na środku stalagmit, który przypomina niedźwiedzia. Podobno w starożytności w tym miejscu znajdowało się sanktuarium Artemidy. Na środku jest zbiornik na wodę. Korzystali z tej wody mieszkający tu pustelnicy. Jak mówi legenda, do zbiornika zakradał się wielki niedźwiedź, no i wypijał ludziom tę z trudem uzbieraną cenną wodę. Przerażeni pustelnicy zaczęli się modlić do Matki Boskiej o pomoc i pomoc nadeszła. Niedźwiedź skamieniał. Na pamiątkę tego cudu zbudowano obok kaplicę Maryi Dziewicy.
Klasztor Katholiko Jana Pustelnika jest najstarszy na Krecie. W XVI wieku został opuszczony i tak dziś widzimy już tylko chłodne mury. Chłodne, ale piękne, pięknie wkomponowane w otaczające je skały. Przed wejściem jest jaskinia Jana Pustelnika. Ma 100, a może nawet 150 metrów głębokości. Jak mówią podania, pod koniec życia Jan Pustelnik był schorowany i nie zdołał chodzić wyprostowany. Myśliwy, widząc zgiętą postać, wziął go za zwierzynę i strzelił. Postrzelony święty Jan wrócił do jaskini i zmarł na skale. Ta skała dzisiaj leczy. Dobrze wiedzieć. Właśnie Jan Pustelnik założył ten klasztor. Wokół Jana zbierali się inni pustelnicy. Życie ascety imponowało niejednemu i coraz więcej naśladowców pustelnika przybywało do wąwozu. Wokół zresztą widać rozsiane groty, w których mieszkali pustelnicy. Tak klasztor się rozwijał, rozwijał, ale okazało się, że żyć tu się nie da, bo piractwo też się rozwija i mnisi stąd odeszli. Idąc dalej w dół dojdziemy do skalistej plaży. Tutaj był mały port. Można wskoczyć do wody dla ochłody. Jest tu też skała w kształcie statku. Podobno to statek piracki, który zamienił się w głaz, kiedy opat Katholiko go przeklął. Jak się zeszło, tak trzeba wejść, co może być wyzwaniem, zwłaszcza w upalne dni. Ale jeśli tylko czujesz w sobie temperament piechura, nie rezygnuj. Wędrówka wąwozem Katholiko to wspaniałe doświadczenie.